Kiedy w 1370 roku zmarł Kazimierz Wielki, w Polsce zakończyło się bezpowrotnie panowanie dynastii Piastów, gdyż Kazimierz Wielki nie pozostawił po sobie następcy tronu, który mógłby po jego śmierci przejąć władzę w Polsce. Nie oznacza to jednak, że wygaśnięcie dynastii Piastów zapoczątkowało w Polsce okres bezkrólewia, gdyż Kazimierz Wielki przygotował się na sytuację, w której mógłby pozostawić Polskę bez prawowitego następcy tronu i na blisko 30 lat przed swoją śmiercią, podczas zjazdu w Wyszehradzie, zawarł on układ z ówczesnym królem Węgier Ludwikiem Węgierskim z dynastii Andegawenów. Na mocy tego układu, w zamian za sojusz między Polską a Węgrami, Kazimierz Wielki obiecał Ludwikowi, że w przypadku jego bezpotomnej śmierci to właśnie Ludwik Węgierski obejmie władzę w Polsce. I tak też się stało. Kiedy w 1370 roku Kazimierz Wielki umiera bezpotomnie, Ludwik Węgierski przybywa do Krakowa, gdzie koronuje się na nowego króla Polski, zapoczątkowując tym samym krótki okres panowania dynastii Andegawenów w Polsce. A sam Ludwik staje się od tego momentu władcą dwóch państw, Polski i Węgier. Jednak przez cały okres swojego panowania Ludwik czuł się bardziej królem Węgier aniżeli Polski i to właśnie na Węgrzech spędzał większość swojego czasu. Co więcej, pod koniec swojego panowania zaczął on borykać się mniej więcej z tym samym problemem co Kazimierz Wielki, czyli brak prawowitego następcy tronu. Ludwik miał wprawdzie dzieci, ale wszystkie jego dzieci to były córki, a w tamtym okresie w średniowiecznej Europie panował zwyczaj, że kobieta nie mogła obejmować samodzielnych rządów nad jakimkolwiek państwem. Chcąc więc zagwarantować dalsze panowanie Andegawenów na polskim tronie, Ludwik postanowił zawrzeć układ z polską szlachtą. I tak w 1374 roku nadał on polskiej szlachcie przywilej koszycki, pierwszy z wielu przywilejów szlacheckich, jakie zostały nadane polskiej szlachcie w okresie od XIV do XVI wieku. Przywilej koszycki był układem, na mocy którego w zamian za zaakceptowanie w Polsce rządów jednej z jego córek, szlachcie nadano liczne przywileje, między innymi zmniejszono liczbę podatków, jakie musiała płacić szlachta. Szlachciców zwolniono z konieczności budowy nowych zamków i twierdz na terenie Polski oraz konieczności utrzymywania polskiego dworu królewskiego pod nieobecność króla. Sam król z kolei był zobowiązany do wypłacenia okupu za każdego wziętego do niewoli polskiego szlachcica, który dostał się do niewoli w trakcie jakiejkolwiek wyprawy wojennej organizowanej przez polskiego króla. Polska szlachta przyjęła ten układ i tak, kiedy w 1384 roku Ludwik Węgierski ostatecznie zmarł, władzę w Polsce przejęła jego najmłodsza córka, Jadwiga Andegaweńska, która w tym samym roku została koronowana w Krakowie na nowego króla Polski jako Jadwiga I Andegaweńska. Tym samym stała się ona pierwszą kobietą, która objęła samodzielne rządy nad państwem polskim jako król. Swoje samodzielne jednak rządy nie sprawowała długo, gdyż w międzyczasie Polska rozpoczęła rokowania pokojowe ze swoim wschodnim sąsiadem, a było nim Wielkie Księstwo Litewskie. W drugiej połowie XIV wieku Litwa była o wiele większym terytorialnie krajem niż dzisiaj. Swoim zasięgiem obejmowała ona ziemię nie tylko dzisiejszej Litwy, ale również Białorusi, Ukrainy i części dzisiejszej Rosji. Jednak mimo ogromnych rozmiarów terytorialnych, Wielkie Księstwo Litewskie było krajem stosunkowo słabo zagospodarowanym. Na jego terenie istniało niewiele dużych miast oraz wiosek, a większość Litwy pokrywały raczej gęste lasy i puszcze. To słabe zagospodarowanie państwa sprawiało, że Litwa była państwem stosunkowo słabym, co sprawiało, że była łatwym celem do ataku dla swoich sąsiadów. W tym wszystkim nie pomagał fakt, że Litwa w XIV wieku wciąż jeszcze była krajem pogańskim, w zasadzie ostatnim krajem pogańskim w ówczesnej Europie. Wszystkie inne kraje europejskie zdążyły już przyjąć wiarę chrześcijańską. To tym samym oznaczało, że praktycznie wszystkie państwa sąsiadujące z Litwą mogły ją bezkarnie najeżdżać pod pretekstem nawracania Litwinów na wiarę chrześcijańską. Z tego pretekstu najczęściej korzystali Krzyżacy, których państwo sąsiadowało z Litwą od zachodu. Litwini zdawali sobie sprawę z rosnącego zagrożenia ze strony państwa krzyżackiego i dlatego w drugiej połowie XIV wieku podjęli decyzję, iż nadszedł czas, aby w końcu przyjąć chrzest. Decyzję tą podjął ówczesny wielki książę litewski Jagiełło, który postanowił, że Litwa musi koniecznie przyjąć chrzest na swoich warunkach, jeśli chce uniknąć potencjalnego podboju ze strony swoich silniejszych i agresywniejszych sąsiadów.
Podjął decyzję, że Litwa chrzest przyjmie od Polski, swojego relatywnie najłagodniejszego sąsiada. I w 1385 roku udał się on do Polski, by rozpocząć negocjacje z Polakami w sprawie przyjęcia chrztu i zawarcia potencjalnego sojuszu polsko-litewskiego wymierzonego głównie przeciwko Krzyżakom, którzy w równym stopniu stanowili zagrożenie zarówno dla Polski, jak i Litwy. I tak na początku 1386 roku Jagiełło przyjął chrzest w imieniu Litwy, w wyniku czego Litwa została nowym państwem chrześcijańskim w Europie. Następnie zaś Jagiełło przyjął nowe chrześcijańskie imię, czyli Władysław, i od tamtej pory znany był na Litwie, w Polsce i całej Europie jako Władysław Jagiełło. Po przyjęciu chrztu zaś Polska i Litwa zawarły sojusz, który nazwano Unią Personalną w Krewie. Na mocy tej unii obydwa kraje miały wspierać się nawzajem na płaszczyźnie politycznej, gospodarczej i wojskowej, głównie przeciwko państwu zakonu krzyżackiego. Ostatecznym aktem przypieczętowania sojuszu między Polską a Litwą było małżeństwo zawarte między Władysławem Jagiełłem a królem Jadwigą, w wyniku czego oboje od tej pory sprawowali władzę w Polsce. Jagiełło stał się nowym królem Polski, a jego koronacja w Krakowie zapoczątkowała panowanie zupełnie nowej dynastii w Polsce, dynastii Jagiellonów, którzy mieli sprawować niepodzielne rządy w Polsce i na Litwie przez następne prawie 200 lat, zaś Unia pomiędzy Polską a Litwą miała utrzymać się nieprzerwanie przez następne ponad 400 lat, aż do schyłku XVIII wieku. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.